Snax już od Feniksa, zobaczył go teraz chyba Desi, no i zobaczmy, Taz razem ze Snaxem zrobili pułapkę, ale wycofują terroryści na górny B S. Taz jeszcze czeka, próbuje podejść, to się może źle skończyć dla Taza, nie spodziewa się tam Desiego, oj, będzie ciężko, a jednak... Właśnie przeteleportowaliśmy się w czasie, słuchajcie, mamy rundę do przodu. Co ciekawe, Taz był w tym samym miejscu i byłem w szoku z tym, co się stało. Ale przegraliśmy drugą rundę i teraz mieliśmy powrót do przeszłości. No i trzecia runda też dla Elevate'u, ale to było coś kosmicznego, <laughs> słuchajcie. Jeszcze tak się śmiesznie złożyło, że Taz, którego obserwowaliśmy, był w dokładnie tym samym miejscu, co w poprzedniej rundzie, więc byłem w autentycznym szoku. No ale już wszystko wraca do normy. Myślę, że po prostu nam administratorzy przesunęli opóźnienie, znaczy zlikwidowali opóźnienie, dlatego szybko przeszliśmy do kolejnej rundy. Już nieraz widzieliśmy comebacki amerykańskich drużyn, czy, czy to chociażby w E S L jeden w Katowicach, przecież wtedy C L G zrobiło comeback z Hellraisers, Cloud nine zrobiło comeback z T S M-em. I to z wyników jeszcze gorszych, bo było chyba dwanaście do trzech, a później wygrywali, było trzy dwanaście, a później wygrywali całą mapę, teraz jednak nie mogę się dogadać, to wejdzie na drabinę. Jako pierwszy, w końcu się jednak udało złapać, no i Virtusi przechodzą na dolny bombset. Skoro przegraliśmy pierwszą pistoletówkę, to teraz, żeby było sprawiedliwie, to powinni nasi wygrać właśnie tą po stronie terrorystów. Przebiegali szybko dworem, nawet Xpelit nic nie zauważył. Chyba nie wiedzą zawodnicy C T, co się stało. Nie wiedzą, że zawodnicy Virtus Pro już są na dolnym B S-ie. Tam czy ktoś stoi, tam nikogo nie ma. Virtusi właściwie mogą plantować bomby bez żadnych kłopotów. Aż jestem w szoku, jak zagrali zawodnicy Elevate. Nie wiedzieli kompletnie, co się dzieje na mapie. Teraz jednak frag dla Roki wychylał się z Pasha Biceps z wentylacji. Bomba jednak już plantowana i to się spokojnie uda zrobić. Snax będzie wchodził na plecy na pochylnie. Poczeka, aż dostanie info, że już z pochylni atakują ter- antyterroryści. Tutaj na łoku Snax teraz jednak będzie starał się pomóc szybko kolegom. Snax coraz bliżej, wchodzi na plecy na przeciwnika. Jest jeden frag dla Snaxa, będzie kolejny Snax, po raz kolejny trafia i mamy rundę. Snax za fragi, Taz chyba też dwa, nawet trzy fragi Taza, hat-trick Taza i mamy dwanaście do czterech. Co to jest? Nie wiem, co to jest, ale mamy dwanaście do czterech. Trzeba ten wynik pamiętać, bo może się tutaj zrobić bardzo dziwnie. <laughs> Tutaj jest coś dziwnego, słuchajcie, to jest coś, czego nie widziałem, ale przecież jest to druga runda, więc to musi być dwanaście do czterech. Aż jestem zdziwiony tym, <laughs> tym, co się dzieje, słuchajcie, ale to musi być jakiś błąd po prostu na GoTV, także nie martwmy się, jest dwanaście do czterech i nasi są przed doskonałą okazją, żeby wygrać kolejne rundy.